Meczu się nam poprawi.
Rutenka. Puścili sędziowie ze Szwajcarii tę grę, nie było faulu, kontratak, no ale grajmy, grajmy do końca tę kontrę. No właśnie, w drugie tempo, ładna akcja indywidualna. No i mamy gol Babicza. To jest nowy zawodnik, przyszedł ze Stali Mielec. On był chyba na wypożyczeniu, jak dobrze pamiętam, w Stali Mielec.
Tak, wypożyczony był na sezon do Stali Mielec.
Tak.
To jest utalentowany gracz o bardzo dobrych warunkach fizycznych. Gracz z przyszłością.
Witalij Kowtun. Udało się, jedziemy z kontratakiem. O właśnie, tak trzeba rozgrywać kontratak i piękne wykończenie tego kontrataku przez Adama Babicza.
Jak mu ładnie zagrał, nie dośpiał. Leżąc pięknie pod nogą Szterbika wykończył ten kontratak. No, Sergiej Rutenka to jest zawodnik, który przyszedł z piwowarny Celje. Brawo, ładna bramka. I znowu Babicz. No rzeczywiście słusznie go chwaliłeś. Praworęczny, ładnie się wychylił przy tym rzucie ze skrzydła. Trzeci gol. A nie, przepraszam, to był Bartłomiej Tomczak. No i znowu ruszenie bez piłki i ładna bramka Babicza, czwarty gol. No ładny, ładny dzisiaj mecz rozgrywa. Przynajmniej jeśli chodzi o bramki, ten zawodnik. Bardzo dużo rzucał gol z dziewiątką, ten, który ma już 4 bramki na koncie. Brawo! Dobrze! Indywidualna akcja, rzut karny.
Ale tutaj bardzo dobrze zachował się lewoskrzydłowy Tomczak, który wbiegł do środka, zabrał.
Owsona.
Ale to była wina obrońcy ewidentna, bo był atak na ciało, natomiast ręka była wolna zupełnie i swobodnie oddał rzut Stefansson. Rzut nie do obrony właściwie przez Kowtuna.
No i teraz już taka właściwie gra, bramka za bramkę, już zespół Kelman teraz na pozycji obrotowego. Faul w ataku.
Michał Przybylski był faulowany. Faulowany Adam Babicz.
Druga strona, ludy. Pół godziny stąd. Brawo! Brawo!
To pajacuje, jakie wejście!
18-15 dla gości.
Brawo! Jest!